Siemanko, witam w kolejnym odcinku Terrarii. Dzisiaj pokonamy sobie ostatni pilar, czyli pilar mgławicy. I spróbujemy pokonać Moonlorda, co mam nadzieję się uda. Bo jak nie będę musiał wszystkie pilary powtarzać. Znaczy większość jest ok, tylko ten pilar, znaczy filar słońca to jedyne czego się boję tak naprawdę. <coughs> Bo jest najtrudniejszy. Inne filary są takie w miarę, tylko teraz się nie ruszyłem, dlatego zginąłem w parę sekund. Ale na szczęście to jest blisko domu, więc nie ma dużo chodzenia. Tam w sumie latania w moim przypadku. Może się zbufuję i próbujemy. No halo, gdzie są te moby tutaj? Dobra. W sumie, dobra, już miałem mówić, że tylko z jednej strony przychodzą, ale już zaczęli z dwóch. W sumie to chyba jest dużo przeciwników, którzy mają mało HP. To jest idealnie. Bo potrzebujemy zabić 100 przeciwników w danym kolorze, żeby... Znaczy kolorze. Pilarze, żeby zbić mu tarczę i go odblokować. I w sumie idzie nawet chyba lepiej niż z Stardustem i Wirem, wam powiem. Znaczy pył gwiezdny i wir. Znaczy większość pewnie zrozumiała, ale i tak. Ale daleko gonią, ty. Myślałem, że tak, nie wiem, w połowie tego biomu dopiero by mnie gonili, a nie przez cały. No nie jest źle. Dajemy sobie radę z nimi. No jak na razie idzie całkiem dobrze. <coughs> Już zaraz będzie połowa HP i w sumie wiecie co, ja resztę bym trochę przyspieszył, bo w sumie to już będzie to samo. Cały czas będę machał wybuchem słonecznym i ich zabijał, więc widzimy się, znaczy w sumie będziecie widzieć cały czas, ale po prostu przyspieszę i widzimy się po tym jak ten. Jak zbiję mu tarczę.
When I feel your sweet embrace again, take me to that special place again. Up high, floating on cloud nine with you. Heaven is when I'm You were mine, you were mine.
I'm yours, say you'll never leave me. Hold on, don't ever let me go.
Heaven is when I'm with you. You were mine, you were mine.
Your gaze, I'll never lose it. No way you'll ever be alone.
Heaven is when I'm with you. You were mine, you were mine. You were mine. When I feel your sweet.
No dobra, Pilar zaraz zginie. Już zginął. I za minutę Moonlord się zespałni. Nadciąga nieuchronny koniec, jeszcze zdechłem. O nie, najgorzej. Chciałbym jeszcze szybko się udać do piguły, żeby się wyleczyć, ale pewnie nie zdążę. No, pewnie nie. A szkoda. Chociaż? A, tutaj jest dalej jako event lunarny, więc nie mogę. Więc się zbufuję i użyję potki po prostu. Zbiorę te fragmenty tego... A nie, dobra, tam było za mało NPC-ów po prostu. Więc może mogłem. I czekamy na Moonlorda. Jeszcze jakieś chmury mnie atakują. Mam nadzieję, że to wyjdzie i zdobędę luminit chociaż na zbroję solarną. Znaczy słoneczną po prostu. No, dobra, jest. Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy może jak będę biegał po prostu w jedną stronę, to... Nie, nic nie. Dobra, tak to nie zadziała. Oj, będzie ciężko! Serio, w taki sposób. Nie wierzę. I pilary od nowa. Wiecie co, ja tam... Ja się wam pokażę, jak już zniszczę wszystkie pilary. Bo nie ma sensu według mnie.
Znowu tego wszystkiego nagrywać. O czym ten domek jest zniszczony w ogóle? Pewnie jak zniszczyłem grób, to przez to zniszczyłem. No. Także ja zabiję kultystów, potem znowu pilary i widzimy się na kolejnej walce z Moonlordem. Mam nadzieję, że tym razem wygranej, więc siemka. Dobra, jestem ponownie i znowu próbujemy walczyć z Moonlordem. Bówki i czekam na niego. No, chodź tu do nas. Pewnie zginę. Znaczy, mam nadzieję, że go zabiję tym razem, bo zbijanie pilarów to męczarnie są. Szczególnie słoneczny. Dobra, jest. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Też zmieniłem trochę artefakty, więc powinno być lepiej. Damage mamy nie najgorszy. Głównie musimy fokusować oko na głowie, bo najmniej jest otwarte. I wolałbym też je mieć cały czas na widoku, gdyby miał atakować. Jak teraz na przykład. Nie jest najgorzej, ale też nie jest dobrze. Za dużo nie, zginę. No. Ech. Więc widzimy się znowu po pilarach, tylko tym razem będę go tankował. Podrobię parę artefaktów i stankuję go po prostu. Nie będę się bawił w unikanie. Stankuję go. I tyle. Więc widzimy się tak jakoś dla was sekunda, dla mnie bardzo długo. No siemanko, już do was wracam i patrzcie, gdzie się zrespił pilar. Zrespił się tutaj pod ziemią. No i zginę. Nie. Patrzcie, gdzie on się zrespił, w śmiesznym miejscu. Dobra, możemy wrócić do bazy w sumie. Później zbiorę te elementy stamtąd. I lecę na moją walkę areny. Tak jak mówiłem, będziemy tankować Moonlorda.
Bufki, akcesoria. Mam nadzieję, że zdążę. Ta, zdążę. Dobra. I po prostu go bijemy. Wszystko założone. Tak. Wszystko jest ok. Dobra. Czekamy na niego. No, już będzie, bo muzyka się skończyła. A jednak jeszcze nie. Pewnie teraz. O, jest. Dobra. I tak, staramy się wszystkie oczy równo bić. Jak mam mało HP, to oczywiście się leczymy. I nie wiem, czy się uda, bo chyba to spaczowali w ten sposób, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Często jestem odporny na ten laser przez artefakt, akcesoria, więc całkiem spoko. Tylko no to może być za mało leczenia, żeby przeżyć. Chociaż nie wiem, za 7 sekund mamy niby potkę, więc 3 sekundy. Czy no jakoś idzie? Nie najlepiej, ale idzie. Wiecie co? Może się nie udać. Niestety. Ale idzie całkiem spoko, naprawdę. Nie tak jak z Planterą na przykład, ale całkiem spoko. No. Znaczy myślę, że to ma prawo się udać, tak szczerze. Bo leczymy się całkiem, całkiem. Jeszcze co chwilę mogę potki mieć dzięki artefaktom. Zaraz jedno oko padnie. Dobra. No dawaj, otwieraj te oczka. Najgorsze jest to, że on cały czas może mieć zamknięte, jak się zła RNG trafi. Tego się boję najbardziej. Nie mówcie, że nie daje rady.
Nie no, jakoś idzie. Bałem się, że zginę już. Ale już mam potkę, 200 HP. Dobra, nie jest źle. Ale dalej się i tak boję, że mogę umrzeć. Dobra, wiecie co? Ja chyba już sobie wysiądę z tego statku i po prostu będę w niego rzucał. Bo się boję, że zginę. Nie spodziewałem się tego tepka do mnie, aj. No nic. W następnym odcinku spróbuję to powtórzyć. Może tym razem się uda. Więc dziękuję za uwagę, cześć i do następnego.